Daniel, w samą porę Jakiś problem? Nie, ale trzeba zawrzeć rozejm Znowu pudło, nie żyjesz Leon, zobacz Super Wolę zginąć w chwale, niż się poddać a to co? Rozejm. Koniec wojny! Wszystko w porządku? Tak. Przegrałem bitwę, ale nie wojnę. Odwet będzie innym razem. Chłopcy muszą odrobić lekcje. Oczywiście. W niedzielę. Właśnie, w dzień święty. Bóg się uraduje. Tak. I zjemy tartę z jabłka. Przywiozę. Chłopaki, do samochodu. Mieliście tam posiedzieć, a nie dewastować salon. On zaczął. Myśmy chcieli grać w warcaby. Ale warcaby są dla pedałów. Tak powiedział? A wiecie, co to jest pedał? Takie coś w rowerze. Tata mówi, że w pracy ma dużo pedałów. Daniel, Emilien już skończył? Kończy za godzinę. Powiedz, że za godzinę widzimy się u mnie. Przekażę. Cześć. Dzięki. Akurat szukałem transportu. Gdzie przetransportować? Place de la Mediterranée 4. Fajny adres. Mam prośbę. Klient nasz pan. Wiem, że na lazurowym wybrzeżu żyje się w innym tempie, bo upał rozleniwia. Ale teraz upału nie ma, więc nie będę zgrywał turysty. Mógłby pan dać gazu, żebym jak najszybciej dotarł do celu? Do celu, do celi? Niezłe, nie? Lepiej byś zapiął pas. Pinia, ale śmierdzi. Szybciej nie trzeba. Narzygałeś na mnie. Miłego pobytu.